Kazano mi pisać inaczej. Nie tak jak wcześniej, nie tak jak zawsze. Skazano rymy. Skreślono kartkę papieru. Zapadło milczenie.
Ślepa wola autora.
Głośniej.
Od lat dziecięcych zawsze byłem inny niż wszyscy. Patrzyłem nie tam, gdzie wszyscy. Miałem swoje, nieznane innym smutków zdroje i nie czerpałem z wichrynicy uczuć. Nie tak jak śmiertelnicy, radością tchnąłem i zapałem. A co kochałem, sam kochałem.
Gdyby pod zasłoną pozostać, jak róża ukryta pod kloszem. Witać każdy dzień i zasypiać, każdym oddechem poruszać świat. Gdy nadejdzie nieprzyjazna burza i uderzy gromem szyderstw w klosz, ucierpi na tym świat i róża. Pozostanie po niej tylko.
Machinalnie ciągnę pędzlem po płótnie. Beznamiętnie, jak zahipnotyzowana. Odchylam w bok głowę, zamieniam kolor farby na tęsknotę. Włosy zmieszały się z portretem, zastygły cicho, w bezruchu. Kończę. I teraz zauważyłam. Zapomniałam namalować siebie.
Domaluj.
Co robisz?
Piszę słowa. Kupuję miłość od farb. Nimi namalować ciszę słów przeźroczystych, nienarodzonych. Życie składa się z tak wielu słów. Po co wymyślono alfabet milczenia? Utknęłam.
Gdzie?
Na skraju dźwięku i nonsensu. Zimny wiatr chłodzi mą twarz, patrząc na skutki. Myślenie sprawiało ból. Po korzenie sięgało głębiej. Kopnęłam nutę, potem następną. Zapadła ciemność.
Gdy wykopała w cieniu płytki grób umarłej wierze, z uśmiechem wątłym przy łoskocie gród, o twarde leże, przez łzy zakpiła.
Muszę prosić mniej, mniej los odbierze.
Do ręki wzięła różę. Na cóż kir po zmarłej wierze?
Jak dobrze, wolna żyć będę i świat przemierzę.
Lecz to, gdy ciągle stała, patrząc w mrok, nie brzmiało szczerze.
Jestem za blisko, żeby mu się śnić. Nie fruwam nad nim, nie uciekam mu pod korzeniami drzew. Jestem za blisko. Nie moim głosem śpiewa ryba w sieci, nie z mego palca toczy się pierścionek. Jestem za blisko. Wielki dom się pali, beze mnie wołającej ratunku. Za blisko, żeby na moim głosie dzwonił dzwon. Za blisko, żeby mogła wejść jak gość, przed którym rozsuwają się ściany. Biedna, ograniczona do własnej postaci. Byłam brzozą, byłam jaszczurką. Wychodziłam z czasu i atłasów, mieniąc się kolorami skóry. A miałam łaskę znikania sprzed zdumionych oczu, co było bogactwem bogactw. Jestem blisko, za blisko, żeby mu się śnić. Wysuwam ramię spod głowy śpiącego, zdrętwiałe, pełne wyrojonych szpik. Na czubku każdej z nich do przeliczenia strąceni Siedmiu, ani
W spłoszonej samotności napisać parę słów to nie sztuka.
Padniesz cicho niczym łza na deszczu. Przejdą obojętnie, ledwo zobaczą. A ty leżeć będziesz pośród kropli, które będą kątem oka spoglądać, czy swój, czy może obcy. Aż w końcu podniesiesz się, wytrzesz się z brudu.
Młodość ma przepłynęła jedną chmurną różą, którą tylko niekiedy promień serca palił. Świat mój deszcze zalały olbrzymią kałużą, więc tylko w owoc rzadki przemienił się w piach.
Ty. Tak, ty. Jesteś silna i odważna tylko w grupie. Tak naprawdę jesteś słaba. Jesteś tchórzem. Wszyscy się was bali? Kto są ci wszyscy? Jedna osoba przeciw całej zgrai. Może wreszcie zrozumiesz to, co czuły wasze ofiary. Lęk i osamotnienie, niepewność i strach, ból. I może wreszcie zajrzysz w głąb siebie. Może znajdziesz tam serce, duszę.
Króluję wśród laurów jak sfinks niezbadany. Drżenie serca łączę ze śniegiem łabędziego puchu, niszczącego harmonię nienawidzę ruchu. I łzy są mi obce, i śmiech mi nieznany.
Powiedz coś.
Co?
Opowiedz.
Raz w północnej, głuchej dobie, gdym znużony siedział sobie nad księgami dawnej wiedzy, którą wieków pokrył kurz. Gdym się drzemiąc chylił na nie, usłyszałem niespodzianie lekkie, ciche kołatanie, jakby u drzwi moich tuż. To gość jakiś, wyszeptałem. Puka nań przy drzwiach mych tuż, nic innego chyba już. Ach! Pamiętam jakby wczoraj, była przykra grudnia pora. Głównie mrąc to cień rzucały odblaski jakichś krwawych wzórz. Tęskną czekał, by świt biały błysł, bo księgi nie sprawiały ulgi mej boleści stałej. Odkąd znikł mój anioł stróż, dziewczę słodkie, które dzisiaj zwie Lenoną, anioł stróż.
Nadeszła noc, ze śmiercią poranka odżyła. Nadeszła noc i ciemność.